Miastu trzeba dać szansę w tym sensie, że miasto oczywiście nie jest nigdy gotowe. Myli się każdy, kto by uważał, że miasta są gotowe i zamknięte w pewnej formule. Więc miasto jest procesem. Poznajmy, co jest tu, ale ważniejsze jeszcze jest, zobaczmy, co jest tam. Przez tam rozumiem przyszłość, która przychodzi, a ta jest nieopisana. Tam to jest siła naszego marzenia. Miastu trzeba pozwolić się zaskoczyć.
Tu intryguje ta nieskończoność. Atmosfera tworzenia, a nie konsumowania. Najważniejsze jest to, żeby obserwować ludzkie zachowania, potrzeby i starać się temu wyjść naprzeciw, tym zainspirować. Na każdym kroku możesz tutaj dopisać własne wersy do tego, co cię otacza. I to jest pasjonujące.
Wchodzisz nagle do miasta i czujesz się, jakbyś się znalazł w ogrodzie architektury. To miasto się buduje na warstwach, na tych warstwach pracy, na warstwach myśli, na warstwach historii, na warstwach przemian, różnych zjawisk, eksperymentów. Katowice są trudnym miastem, ale genialne rzeczy są trudne i najczęściej na pierwszy rzut oka niezrozumiałe.
Katowice były konglomeratem trzech cywilizacji, bo tutaj Niemcy, Żydzi i Polacy podzielili niejako te Katowice. Ale jednocześnie Katowice bardzo dużo mistyków ściągały do siebie, jakichś ludzi, którzy szukali ezoterii. Tu jest pewnego rodzaju wibracja. Być może to jest ta forma energii słonecznej, która została pod nami sprasowana w postaci negatywu słońca, czyli węgla. To jest de facto nic innego jak energia słoneczna przechwycona ze słońca przez różnego rodzaju rośliny, a potem sprasowana ruchami tektonicznymi.
Być może to jest fantazja, ale być może nie jest.
Pewne rzeczy zaczynają się dopiero zmieniać, kiedy zaczyna się zmieniać nastawienie miast do samych siebie, do szukania własnej tożsamości. Myślę, że Katowice są jednym z takich niewielu miast w Polsce, miast stolic regionów, które ma dużą energię, która czeka na jej wykorzystanie. Energię pochodzącą z ludzi. W tym miejscu, które z jednej strony jest może inspirujące, piękne, ale też i inspirujące i brzydkie. Myślę, że to jest tak jak ze sztuką. Jak zobaczysz jakiś intrygujący obraz, to tak naprawdę nie ma znaczenia, czy on ci się podoba, czy ci się nie podoba, bo znaczenie ma to, czy on coś w tobie zostawia, czy zaczyna się proces w twojej głowie.
Sam człowiek się zmienia w tym sensie, że percepcja młodych ludzi się zmienia, szybkość postrzegania. To są niesamowite wyzwania dla ludzi, którzy jakby kreują ten świat. Czy oni nadążają za zmianą człowieka? Ta magia śląska gdzieś jest pomiędzy ludźmi, pomiędzy tą czerwoną cegłą, tą zielenią. To, że tyle milionów ludzi mieszka na małej przestrzeni, prawda? Największa aglomeracja w Polsce. Teraz jeżeli przełożymy to na takie działania artystyczne, to właśnie artyści i ludzie wrażliwi potrafią w takich miejscach zauważyć rzeczy niezwykłe.